Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest poniedziałek, 1 grudnia 2025 roku. Pierwszy poniedziałek miesiąca grudnia. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będzie mowa o polskiej aktorce teatralnej i filmowej. Gdyby nie przedwczesne odejście, być może do dzisiejszego dnia byłaby osobą popularną. No ale to już można sobie tylko gdybać, to nie wiadomo. W każdym bądź razie najpopularniejsze jej role to rola pani Padlewskiej-Lindner w serialu Matki, Żony i Kochanki oraz rola pani Kwiatkowskiej w serialu Rodzina Zastępcza. Ja osobiście mogę powiedzieć, że ja to tę panią kojarzę tylko z jednej roli, z Rodziny Zastępczej. Choć jak kiedyś oglądałem Killerów dwóch, to moi drodzy, to tam mogę powiedzieć, że też zobaczyłem jej poboczną rolę, czyli jako prezydentowej. To tylko z tych ról tę panią kojarzę. Nie muszę chyba już podpowiadać. Myślę, że wszyscy wiedzą, o kogo chodzi. Moi drodzy, Gabriela Kownacka. Gabriela Anna Kownacka z domu Kwasz. Urodziła się 25 maja 1952 roku we Wrocławiu. Zmarła 30 listopada 2010 roku w Warszawie. W 1971 roku ukończyła Liceum Ogólnokształcące nr 3 imienia Adama Mickiewicza we Wrocławiu i zdała maturę. W tym samym roku dostała się na Wydział Aktorski Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie. Będąc na pierwszym roku studiów, zagrała rolę Zosi w Weselu Andrzeja Wajdy. Dyplom ukończenia Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej otrzymała w 1975 roku z tytułem Magister sztuki, aktor dramatyczny. W tym samym roku zaangażowała się do Teatru Kwadrat w Warszawie, gdzie zadebiutowała tytułową rolą w sztuce Pepsie Pierre Bruno w reżyserii twórcy i dyrektora tego teatru Edwarda Dziewońskiego. Występowała też w teatrze telewizji. W 1975 roku zagrała rolę Magii w sztuce Artura Millera Po upadku w reżyserii Andrzeja Łapickiego. Zaś w 1976 wystąpiła w roli Marysi w sztuce Roberta Thomasa Spółka Morderców w reżyserii Edwarda Dziewońskiego. W 1977 otrzymała nagrodę imienia Zbyszka Cybulskiego za rolę Magii i hrabianki Rity Trędowatej Jerzego Hoffmana, a w 1979 tytuł Gwiazdy Filmowego Sezonu podczas Lubuskiego Lata Filmowego w Łagowie za rolę Anity w komedii muzycznej Halo Szpic Bródka, czyli ostatni występ króla Kasiarzy. Mogę powiedzieć, że można do dzisiejszego dnia znaleźć ten fragment tego filmu, gdzie ona właśnie śpiewa tą słynną piosenkę On tak ładnie kradnie. Swego czasu także niestety już nieżyjąca osoba, która była także aktorką, ale często kabareciarą, czyli Joanna Kołaczkowska, wystąpiła w Bydgoszczy na festiwalu i zaśpiewała właśnie tą piosenkę, co swego czasu wykonała ją Gabriela Kownacka. Też można znaleźć na YouTube ten materiał. Wracając, także w tym samym roku Gabriela Kownacka zdobyła nagrodę przewodniczącego Komitetu do Spraw Radia i Telewizji za wybitną współpracę artystyczną z TVP. W latach 1975-78 występowała w stołecznym Teatrze Kwadrat. W 1978 roku otrzymała od Erwina Axera propozycję angażu do Teatru Współczesnego w Warszawie, a potem w 1983 od Jerzego Grzegorzewskiego, który tworzył zespół po objęciu dyrekcji Teatru Studio w Warszawie. Występowała w nim do 1999.
W 1998 zagrała gościnnie w Teatrze Narodowym rolę siostry Dory w Halce Spinozie według Witkacego w reżyserii Jerzego Grzegorzewskiego. Następnie w latach 1999-2009 była stałą aktorką sceny narodowej. W latach 90. stworzyła popularne role serialowe w Matkach, Żonach i Kochankach i Rodzinie Zastępczej. Matki, Żony i Kochanki w latach 95-98 i w Rodzinie Zastępczej w latach 99-2008. Wystąpiła w ponad 60 rolach teatru, telewizji i zagrała w ponad 40 spektaklach teatralnych w całym kraju. W 2012 roku ukazała się książka autorstwa Romana Dziewońskiego pod tytułem Gabi Gabriela Kownacka. Odznaczenia i nagrody. Postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 22 sierpnia 2005 roku za zasługi w pracy artystycznej została odznaczona Złotym Krzyżem Zasługi. W tym samym roku podczas Festiwalu Dobrego Humoru otrzymała statuetkę Melonika dla najlepszej aktorki komediowej. W 2006 roku odcisnęła swoją dłoń na bursztynowej promenadzie gwiazd podczas Festiwalu Gwiazd w Gdańsku. Życie prywatne. Była córką Ottokara Kwasza, urodzonego 12 stycznia 1922, zmarłego 3 marca 1992 roku, i Izabeli z domu Tumidajskiej, urodzonej 18 września 1923 roku i zmarłej 9 maja 2023 roku. W latach 1975-1985 była żoną Waldemara Kownackiego. W 1983 urodziła syna Franciszka. Związana była także z operatorem Witoldem Adamkiem i aktorem Krzysztofem Janczarem. W 2007 została ambasadorem drugiej edycji programu Szkoła bez przemocy. W latach 90. wystąpiła w reklamie Rodzinnej Encyklopedii Medycyny. W 2006 roku zagrała w reklamie serów Warmia.
I co się stało, moi drodzy, że niestety pożegnało się tę aktorkę przedwcześnie, moi drodzy. Otóż w 2004 roku zachorowała na raka piersi. Kilkumiesięczne zabiegi chemioterapii i radioterapii dały pozytywny efekt, dzięki czemu mogła powrócić do pracy na plan serialu Rodzina Zastępcza. Niestety nie trwało to długo, ta radość z cieszenia się zdrowiem i życiem, choć zapewne się starała się cieszyć i tak dalej, nawet kiedy ten nawrót choroby, który się okazał gwałtowny, nastąpił. I to się niestety wydarzyło na przełomie maja i czerwca 2008 roku. Stan zdrowia bardzo się pogorszył. 9 marca 2009 w Teatrze Narodowym odbył się koncert charytatywny, z którego cały dochód został przeznaczony na leczenie aktorki. Zmarła 30 listopada 2010 roku w Warszawie. 7 grudnia odbył się jej pogrzeb na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie, Aleja 41, grób numer 27. W uroczystościach pogrzebowych uczestniczyli m.in. Maja Komorowska, Joanna Szczepkowska, Gołda Tencer, Ewa Ziętek, Marian Opania, Wojciech Malajkat oraz obsada serialu Rodzina Zastępcza, Piotr Fronczewski, Jarosław Boberek i inni. Aktor Marcin Hycnar odczytał list pożegnalny w imieniu <clears throat> Jana Englerta, dyrektora Teatru Narodowego w Warszawie. Jan Englert był dyrektorem muzycznym. Wtedy akurat rzeczywiście jako dyrektor sprawował tę funkcję, ale już od tego roku jej nie sprawuje. W latach 2003-2025 tę funkcję sprawował. I tak, filmografia, jak to wyglądało. No to Wam przeczytam, moi drodzy.
Czytam tutaj latami. Mogę tylko powiedzieć najpierw odnośnie tych ról najpopularniejszych, to właśnie w Rodzinie zastępczej grała jako Annę Kwiatkowską, a w Matkach, Żonach i Kochankach grała Dorotę Padlewską-Lindner. W Killerów dwóch, tutaj, co mówiłem wcześniej, że kojarzyłem też ją z tej roli akurat, to grała prezydentową. Można praktycznie na samym końcu wtedy zobaczyć ją w tej roli. A tak, moi drodzy, wygląda filmografia. 1972 rok, Wesele, jako Zosia. Tutaj mówiłem wcześniej, że w 1976, a powtórzę, trędowata Rita Szylinżanka. W tym samym roku Skazany jako Kasia. 1977 rok i jest tutaj parę ról. Ciuciu Babka jako Grażyna, Pani Bowary to ja jako sąsiadka, Rebus jako Ania, Rekolekcje jako Myszka, Szarada jako Ewa. 1978 rok, Halo Szpicbródka, Anita. I 1980 rok, kilka ról. Ukryty w słońcu jako Joanna, Bo oszalałem dla niej jako Sylwia, Dziecinne pytania, 1981 rok jako Bożena, ten sam rok Przypadki Piotra S., Prostytutka, Spokojne lata jako Iza. 1983 rok, Nadzór jako Danusia Wabik. 1984 rok i tutaj kilka ról. 5 dni z życia emeryta, sekretarka w wytwórni filmów dokumentalnych. 1984 rok także Jak się pozbyć czarnego kota, Krystyna Danek. Pismak jako Maria i jeszcze ten sam rok Zamiana jako Ola. 1985 rok. Kronika wypadków miłosnych jako Olimpia.
Gaga, Chwała bohaterom jako blondynka z komputera, Żaglowiec jako mama Michała. 1986 rok, Nieproszony gość jako Micia. 1987 Hanussen, żona szefa propagandy. 88 rok, Niezwykła podróż Baltazara Kobera jako Gertruda. 89 rok, Kapitał, czyli jak zrobić pieniądze w Polsce jako Barbara. Jacht jako żona. 92 rok, Smacznego telewizorku jako Teresa Adler. Sauna jako Masza. Zwolnieni z życia jako Elżbieta. 93 rok, Nowe przygody Arsena Lupin. I tutaj nie widzę, czy tutaj jest mowa, kto tam występował. Chwileczkę. Powrót. Czy mamy? Aha, jako hrabina Kotowska wcielała się właśnie pani Gabriela. Jeszcze raz, jak ktoś nie dosłyszał, wcieliła się w rolę hrabiny Kotowskiej. Dobrze. I kolejne role. 96 rok, Cesarska Tabakierka jako baronowa. Dzieci i ryby jako Ewelina. Drugie zabicie psa jako kobieta. 99 rok, Fuchs jako matka Aleksa. Bratobójstwo. Nie mam tutaj akurat jako kto występowała. A może też zobaczymy. Zaraz zobaczymy. Bratobójstwo.
Może znajdę, poczekajcie jeszcze chwilę. <clears throat> Tutaj akurat nie znalazłem. Także jeżeli ktoś z Was ma, to najwyżej możecie napisać w komentarzu, jako kto tam występowała. 2001 rok, Pas de Deux, tak się chyba czyta, pisze się Pas de Deux przez U otwarte i X, to jest po francusku napisane. Jest to polski film krótkometrażowy z 2001 roku i grała tam jako Anna Struziakowa. 2002 rok, Na dobre i na złe, Lidia Kornecka, odcinek 93. 2003 rok, Powiedz to Gabi jako aktorka. 2006 Przebacz jako matka. 2006-2007 Dwie strony medalu jako Jolanta Wysocka i w 2007 roku jako ona sama w serialu Niania. Dubbing, filmy. 1977 rok Hotel Zacisze, 79 rok Ja, Klaudiusz jako Druzylla, odcinek 9. 1981 rok Życie jest piękne, 86 rok Annie Hall, 83 rok Goście z Galaktyki Arkana jako Biba, 84 rok Wybory w 7C jako pani Kunze, 2003 rok Nawiedzony Dwór jako Madame Liota i 2007 rok Artur i Minimki jako babcia Artura. W grach komputerowych podłożyła głos także i to było 5 ról. Moi drodzy, choć tutaj akurat jednej nie mam, chodzi mi o grę Airline Tycoon, pisze się Ty co on. Tu nie wiem, jako kto wystąpiła. W tym samym roku Baldur's Gate jako Viconia DeVir. 2000 rok Planescape Torment jako Niesława. I ten sam rok Baldur's Gate 2 Cienie M jako Viconia DeVir i 2001 rok Baldur's Gate 2 Tron Bala jako Viconia DeVir. Także to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej coś o niej, no to możecie sobie poszukać resztę. W każdym razie mogę tylko jeszcze dodać, że w listopadzie wspominano w Halo tu Polsat. Można sobie akurat znaleźć na ich kanale na YouTube tej śniadaniówki tego Polsatu. Akurat niektórzy tam z tego serialu wspominali panią Gabrielę i też podają, jak to się stało, że ona już nie wystąpiła dalej w serialu i dowiecie się, czy to właśnie tam ona na planie tego serialu zasłabła i potem ją zabrano do szpitala. To też znajdziecie odpowiedź na to pytanie. Trzymali kciuki. No i później jednak no też no, tęsknili za panią Gabrielą, bynajmniej w pewnym momencie. No i przynajmniej pan Tomasz Dedek to twierdzi, że możliwy powrót rodziny zastępczej byłby niemożliwy z racji tego, że no najważniejsze, gdzie jest matka. Także, a jej nie ma. No i już się nie nagra. Także to tyle. Możecie pisać w komentarzu też, Za co ewentualnie lubiliście panią Kownacką, czy właśnie jaka wam się rola podobała. Możecie tutaj sobie pisać w komentarzach, wspominać jej twórczość. A może jak ktoś z was miał osobiście panią Gabrielę poznać, a może też znał prywatnie, to może jakiś tam, nie musi wszystkiego zdradzać, ale uchylić rąbka tajemnicy. Jak ktoś z was będzie chciał, jaka była relacja, to możecie także pisać i ja tego na pewno nie skasuję. Także to tyle. Czytałem też swego czasu, że jej były mąż, Waldemar Kownacki, był przy ostatnich momentach jej życia, chwilach, ale kiedy powróciła ta choroba, to bardzo ją wspierał i miał z nią bliski kontakt. Także no, po prostu szacun. I tyle. Bardzo Wam dziękuję. A czy jest możliwość, że można ją spotkać za światów? Możliwość zapewne jest i podejrzewam, że będzie, bo z racji tego, że jeżeli faktycznie była chrześcijanką, nie tylko z nazwy, że inaczej mówię, z nazwy protestantką, to dlaczego by się miało jej tam w niebie nie spotkać? To tyle. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.